Szanowni Państwo, dziś będzie Cage z Gimperem, który już jest tutaj po mojej prawicy.
Dzień dobry.
Za chwilę dołączy do nas Laluna. Co ciekawe, między tymi zawodnikami, mimo tego, że nie walczą, iskrzy, bo Laluna na przykład poprosiła, żeby koniecznie nie siedziała na jednej kanapie z Gimperem, więc Laluna usiądzie bezpośrednio po mojej prawej stronie.
Bilet kropka p l. Mam jeszcze kilka ogłoszeń.
Ostatnio wypuściłeś Bombsite B. I czy jesteś zadowolony z finalnego efektu?
To prawda. Tak na osiem z plusem, bym powiedział.
Co poszło nie tak?
Wiesz co? Znaczy myślę, że dużo rzeczy poszło bardzo tak, że ten utwór jest dobry generalnie, natomiast ja mam z nim jakiś taki prywatnie love-hate relationship. To znaczy, może z racji tego, jak dużym sukcesem był Bombsite A i że przy produkcji Bombsite'u A pamiętam, że jak usłyszałem beat tylko, to powiedziałem, o kurwa, ale petarda, muszę w to wejść, bo to w ogóle pierwotnie mnie nie miało być na tym kawałku, tylko
Mhm. Na Bombsite, no ja, ja pamiętam te wszystkie.
tak, tak, Mamiko wymyśliła, Mamiko chciała to zrobić, ona się chyba z Remo nawet skontaktowała.
To miało być Mamiko. Mhm.
O...
Ona mi w ogóle mówiła, że to jest na jej kanał, bo ja wiesz, bo ona wtedy u mnie pracowała i mówiła, to na mój kanał, a później się dowiedziałem, że to idzie na twój, więc nie wiedziałem, czy wy ją finalnie jakoś delikatnie wyrolowaliście, czy się tak uga- ugadaliście z Remem, to było dla mnie takie niejasne.
Wiesz co, ja z tego co pamiętam, no to wtedy była taka logika, że kawałek jest na tyle mocny, że wpierdalamy go na największy, najbardziej zasięgowy kanał.
O.
A mój wtedy był po prostu większy niż Mamiko yy, i stwierdziliśmy, że tak będzie najsensowniej.
Edycja.
Nie?
Co się takiego stało, że wcześniej odmawiałeś występowania, na, bo na pewno miałeś propozycję, a teraz podjąłeś decyzję, że okej, wchodzę w to.
Mhm. Wiesz co, dwie kwestie. Z jednej strony moja Klaudia miała straszne parcie, żeby się bić, to znaczy ona y, jest bardzo taka nabuzowana, że chciała ćwiczyć sporty walki, że coś, więc dobrze.
Mhm. I bardzo fajnie, że to poruszyłeś, ale kontynuuj.
Więc z racji, że ona miała na to zajawkę, to wiesz, zaczęliśmy o tym gadać, coś więcej ten.
Mhm.
Ja też się zacząłem do tego przekonywać i bo ja wcześniej byłem taki, że nie no, bić się nie bardzo, bo ja się nigdy nie biłem. W sensie, wiesz, na ulicy, w szkole, żadnych solówek czy coś, ja zawsze gadką wszystko rozwiązywałem, nie?
Mhm.
Więc to było dla mnie bardzo nieintuicyjne, żeby pójść i się lać z kimś. E, Natomiast jakby druga kwestia też jest taka, że bardzo poprawiły się budżety i finanse, no to nie będę ukrywał, że jak Wojtek Gola u mnie był w Lekko nie będzie, to my rozmawialiśmy o tym, żebym ja się bił, ale wtedy ten hajs Fame był taki, że jak sobie policzyłem półroczne przygotowania, takie wiesz, bo jak, jak się za coś biorę, to staram się to robić na porządnie, nie?
Mhm.
Więc policzyłem sobie, że pół, półroczne przygotowania w sumie tyle, co mm, nie zarobię, przez to, że będę robił po prostu, wiesz, treningi pod Fame, udzielał się, robił jakieś rzeczy tutaj, to ta garza mi wtedy wyrównywała, żebym wychodził mniej więcej na zero.
Mhm. Mhm. No dobrze, ale do walki namówiła cię Szeja i walczy z Laluną.
Tak.
Laluna w jednym ze swoich materiałów na Instagramie zarzuciła, że Szeja się trochę chce na, na tobie wybić, na tobie się wybija i na niej też.
Mhm.
I chciałbym teraz ten materiał puścić, a po nim zaprosimy Lalunę, żeby mogła się wypowiedzieć. Bardzo proszę o materiał, który wysłałem, nazywa się Laluna jeden.
Wychodzę do oktagonu z arbuzkiem, a jej mężczyzna się wpierdala jak stringi w dupę. Gimper, zluzuj trochę te stringi, bo to, że masz jaj u siebie w związku, to już każdy wie, że tam tobą kurwa rzuca ta dziewczyna i rządzi. Ale ty się nie wpierdalaj między pojedynek między mną a, a nią, bo to ja wychodzę z nią do oktagona, nie tobą. Obrońca uciśniony czy jaki chuj? To, że ona nie była znana, to już wiemy, że na moich barach chce się tutaj wypromować i ją wziąłeś dlatego, tak samo na twoich. Ale jest okej, zgodziła się na walkę, szanuję, podjęła walki, to niech stoi, stoi ona i się tam pruje do mnie, a nie ty się kurwa wypowiadasz na mój temat wiecznie. Kim ty w ogóle jesteś, żebyś się wypowiadać na mój temat? Bo tam trąba ci pokaże czternastego, co to jest pokora.
Bardzo proszę tak nie robić. Zapraszamy Lalunę. Właśnie teraz powinny być jakieś brawa, nie? Coś takiego właśnie mi, mi tego brakuje.
Da dźwięk, zawsze, zawsze D J robi, wiesz.
A co masz w tej torbie, przepraszam bardzo?
Witam, witam bardzo serdecznie. Jak to co? Style. Style, tak jak ty.
A czyli torba jest tylko dla stylu, tak? Tam nic nie ma, co będziesz używała?
Dla stylu i dla siano tam. Za...
Tylko po prostu jakby temat taki...
Nie mam w co pieniędzy wkładać. <laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie, cześć.
Witam, witam. Dlaczego zarzuciłaś Gimperowi po pierwsze, że nie ma jaj w swoim związku, a po drugie, że Lal... Szeja się na nim wybija?
To znaczy, ja tego nie zarzucam, że on nie ma jaj. To chyba on sam dobrze o tym wie.
A, no to dobrze.
Czy nie?
<laughs> W sensie zależy, wiesz, po czym masz szczękę założoną w ogóle?
No, ja wam powiem, ja wam powiem tak. Czy ja mam szczękę założoną?
No?
Nie, nie rozumiem tego pytania.
Nie, bo tak wyglądasz, sorry. Eee, słucham?
Ale do kogo ty to powiedziałeś teraz? Do kogo ty powiedziałeś?
Do ciebie.
Po pierwsze, to frajerze się tak do mnie nie odzywaj. Zrozumiałeś? Bo szczękę to mogę tobie wyjebać zaraz.
Wow.
Znaczy, e,
To było do mnie pytanie, się nie wpierdalaj.
Okej, no dobra, no wiesz, jak chcesz, to możemy, kurwa, no tak rozmawiać.
e, znaczy La, Laluna, jedna prośba, bo y, sytuacja wygląda...
Jaka prośba? Pytanie było do mnie,
Tak,
Ale
wpierdala się.
tak, ale sytuacja...
ja tego nie powiedziałem, żeby cię
Słuchaj,
Ale poczekajcie,
obrazić, tylko cię zapytałem.
obraziłeś mnie.
Obraziłem cię tym?
bo y, sytu...
Obraziłeś mnie. Rozumiesz, kurwa?
Przepraszam bardzo, szanowni państwo, sytuacja wygląda tak, że nie mamy tutaj ochroniarzy.
Okej, no rozumiem, ale uważasz, że to jest bardzo dobry powód, żeby kogoś wodą wyjebać? Tak uważasz?
Oczywiście, że tak. Tak, tak uważam.
Bo ktoś się ciebie o coś zapytał?
Ale co ty się w ogóle pytasz, człowieku? Do mnie było pytanie.
Ale Laluna, poczekaj, dobra,
Do
Bo jesteśmy na
zaraz
mnie było pytanie.
Cage, jesteśmy w programie, w którym rozmawiasz, masz interakcję między uczestnikami.
podyskutujecie.
I co?
Na tym to polega.
Ale pytanie było do mnie i zupełnie z innej beczki.
Zadajesz pytania.
Na chuj się wpierdalasz w ogóle.
Zobacz, tak samo ty powiedziałeś, że jestem pizdą, nie mam jaj. Czy ja powinienem, czy ja
Nie, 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 nie. Ja powiedziałam, ja
Nie,
powinienem na ciebie wylać wodę?
powiedziałam, posłuchaj mnie.
poczekajcie, ja jestem prowadzącym,
Czy ja powinienem na ciebie wypierdolić
Poczekaj, poczekaj.
poczekajcie, ja muszę
wodę? Nie wyjebałem na
Ale ty, ale ty masz w
powiedzieć to, co chcę
ciebie wody.
ogóle kulturę, do mnie było pytanie, wpierdalasz się.
powiedzieć.
Nie wyjebałem, nie,
Laluna, zaczekaj chwilę.
Zluzuj te stringi, zluzuj, rozumiesz?
rozmawiamy.
Zaczekajcie, dajcie mi
Rozmawiamy.
Bo twoja baba już tobą, twoja baba już tobą rządzi.
powiedzieć jedną rzecz, bo chcę, żeby coś wybrzmiało.
I to wszyscy wiedzą, rozumiesz? I wy sami stworzyliście, słuchaj, sami stworzyliście sobie takiego TikToka.
Wszyscy wiedzą. Cały internet wie. Mem.
Dokładnie, memy, memy.
Mem.
I ja do tego nic nie mam, ja do tego nic nie mam.
No, a, no ale przedstawiasz to nie jako mem, tylko jako prawdę, jako fakt.
Ale posłuchaj, a teraz kurwa, w momencie jedziesz z konferencji i nagle czy Laluny głowa będzie rozjebana, tak jak ten arbuz, a ona się odzywa?
No. No.
Tak, tylko nie wiadomo, co z niej wypłynie. A co ty się kurwa odzywasz w ogóle na mój temat?
No.
To jest walka między mną a nią.
Ty, nie wiem, bo...
Myślisz, że moja głowa będzie tak rozjebana?
Nie wiem, bo jesteśmy na tej samej gali, rozmawiamy o sobie, oboje mamy walki, komentujemy.
Ale posłuchaj, czy ja, czy ja przyprowadziłam swojego faceta, żeby on się wpierdalał do walki między mną?
No. Ale mógłby, ale on się nie bije na fejmie.
Ja się biję na fejmie, komentuję sobie inne walki, rozmawiam o tym.
No to ja cię wyzywam do walki teraz, skoro się bijesz na fejmie, wpierdala się między mną a nią. Bo ja myślę, że ciebie pierwszego rozpierdolę, a ją biorę na, na, na podwieczorek.
Mam się napierdalać ze sobą?
No i co? Staniesz ze mną do walki, bo bijesz się na fejmie?
Nie wiem, to w sensie byłoby strasznie groteskowe, mam wrażenie.
No ale no to słuchaj, no to sam sobie zaprzeczasz.
Przedstawienie.
Wpierdalasz się między mnie a nią.
Wiesz co, to też jest wychodzenie z takiej pozycji. Nie.
Wpierdzielasz się między mnie a nią, rozumiesz?
Nie. Nie wpierdalam, nie.
Bo ja się biję na fejmie, dlatego się wypowiadam. Wypowiadasz się?
Oczywiście, że tak. Mam kanał komentarzy, który polega na tym...
Dla mnie nie masz jaj i ja chcę się z tobą napierdalać w klatce. I co ty na to?
No dobrze, ja się z tobą nie będę napierdalał w klatce na przykład.
No właśnie, no to nie odzywa się, bo to jest pojedynek między kobietą a kobietą.
Dobrze, bo jestem... Dobrze. Okej, ale jesteście pojedynkiem na fejmie.
Ale to jest kurwa moja przeciwniczka, nie ty!
Tworzę content, zobacz. Dobrze, a to, co ja robię, to jest moja praca.
Dlaczego ona nie, nie będzie się odzywać?
Tworzę content commentary do sieci, czyli commentary.
Jak jeszcze raz?
To, co Sylwester na przykład robi.
Jaki komentarz?
Commentary.
No.
Tworzymy podobny rodzaj contentu.
Dobra, poczekajcie, za, zaraz podyskutujecie, bo...
Ale w ogóle to ty jesteś prowadzącym czy on? Bo nie rozumiem.
Nie, właśnie o, o
Komentuję to, co się dzieje w sieci.
To, że ty
to, wiesz na czym
Znaczy
jesteś
polega... Laluna, Laluna,
rozmawiamy.
youtuberem, jestem...
poczekaj, daj mi powiedzieć, daj mi powiedzieć jedną rzecz,
Rozmawiamy, nie?
Kurwa, no nie, no nie wierzę, nie?
bo chodzi o to, jeżeli ja proszę...
Będzie mi mówić, że mam szczękę założoną, bo ja tak wyglądam. Jak ty kurwa wyglądasz? Jak zwykły kondon, kurwa.
Zapytałem, ale cię nie chciałem obrazić.
Ty nie zapytałeś, tylko
Ale dobrze, mogę, do
Nie chciałem cię obrazić.
powiedziałeś.
jasnej, do jasnej cholery,
To są zęby
Nie, bo się zdziwiłem,
szanowni państwo,
wydłużone,
zdziwiłem.
ja jestem prowadzącym i chciałem, <laughs>
które sobie chciałam tak zrobić. I co?
Okej, nie wiedziałem, że to tak wygląda.
ja pier...
No to teraz się kurwa dowiedziałeś i
Laluna, Laluna, ale mogę,
Dobrze.
dostałeś w pysk zimną wodą.
mogę powiedzieć, mogę powiedzieć to, co mam do powiedzenia, ale to ja, za, ja zaraz wam oddam czas, tylko daj mi jedno...
No kurwa, będzie mi mówił, jak ja wyglądam, ty. Ja pierdolę, się taki nie narodził, kurwa.
Daj, dajcie mi powiedzieć jedną rzecz, bo zobacz, jeżeli ja proszę i chcę...
Jakiś kurwa ty. Ty, twoją dziewczynę hejtuje cała Polska.
Laluna, Laluna,
Moją, dziew moją
Poczekaj.
zaczekaj chwilę, ale ty poczekaj, to jest mój program, poczekaj.
dziewczynę hejtuje cała Polska?
Jak jest twój program, trzeba było mnie zapraszać. Jak ktoś kurwa mi jedzie, to ja wybucham.
Tak, ale daj mi chwilę, ja ci
No.
A to nie, że nie chciałem cię obrazić.
zaraz oddam czas antenowy, Laluna, okej?
Ale mnie obraziłeś. I za to stałeś w pysk wodą.
Okej, to...
Cześć, nazywam się Piotr, jestem z Poznania. Słychać mnie dobrze?
Tak, do kogo masz pytanie?
Mam pytanie do Gimpera. Akurat fajnie, bo nawiązuje do tego, co się przed chwilą wydarzyło.
Oho.
Mianowicie, czy hipokryzją nie jest wytykanie Lalunie sztucznego wyglądu w sytuacji, w której sam masz przeszczepione włosy, są
Mhm.
Brawo, kurwa.
przeszczepione tak średnio na jeża, bo sam
Brawo.
Dobrze, a
masz logo
Kurwa, jesteście hipokrytami
powiedz mi, poczekaj,
McDonalda na głowie, a
takimi, że głowa boli, nie?
stop.
dodatkowo sam masz zrobione zęby.
Kurwa.
Więc nie jest to lekką
Poczekaj, w którym
Nie, po,
hipokryzją.
miejscu, poczekaj, w którym
Jeszcze w sytuacji, w której sam
poczekajcie.
miejscu?
masz dosyć sztuczne zachowanie, no.
Poczekaj, w którym miejscu?
Czekaj, Gimper, zanim odpowiesz, zanim odpowiesz.
No.
Ja bym chciał tutaj, żebyś ty mi obiecała, bo przyszłaś z, dwu, z dwoma e, umieśnionymi kolegami.
Zanim odpowiesz. A dlaczego miesięnymi? Nie, nie, nie.
No, mają mięśnie. Czy mi zagwarantujesz, że Gimperowi się w tym programie i po tym programie nic nie stanie?
Ale, ale ja nie potrzebuję obrońców. To są moi przyjaciele. To są moi przyjaciele.
Obie... Słucham? Okej, dobra.
Dokładnie. To może przedstawisz się.
Dobra, bo właśnie widzę, że się pojawiliście przed, za kamerą i obserwujecie, nie?
Ale to nie chodzi o to, to może ja chciałam przedstawić tutaj, bo skoro ty jest taki, jesteś taki mądry, że, że, że jak na wizji nawiązujesz do mnie, to może będziesz miał po prostu czelność do tych panów powiedzieć, żeby z tobą, czy będą mieli rozjebane głowy takie.
Nie z nimi rozmawiam w programie.
Ale dobrze,
A bo...
Z tobą rozmawiam w
niech, niech Gimper
No
programie.
odpowie
Z tobą mamy
właśnie, nie?
na pytanie widza.
interakcję.
No, no to ja ci powiedziałam, że ja, ja z chęcią bym z tobą wyszła, bo bym cię rozjebała w sekundę, nie?
To kit, ale uważasz, że to jest dobry sposób na rozwiązywanie konfliktów?
Nie. Uważam, że nie powinien się wpierdalać, bo ja mam walkę między y, mną a twoją kobietą.
Moim zdaniem, moim zdaniem ten, kto ma mocniejsze argumenty. Ale wszyscy...
Nie wpierdala się, bo ja wtedy...
Ale wszyscy się wypowiadają o wszystkich, to jest Fame M M A, pytają ich o walki. Sylwek też mówi, co sądzi o
No to wiesz, co ja zrobię?
Ale dobrze, bo
walkach.
Przyprowadzę swojego faceta,
uszanujmy widza, szanowni państwo.
No.
przypierdoli ci w łeb i wtedy wejdzie do Fame.
Szanowni państwo.
Może być?
Ale to...
No bo na tym to polega.
No
Laluna, poczekaj, mamy,
No.
jeżeli chcesz...
mamy pytanie od widza, gdzie...
Dobra, przepraszam cię, przepraszam.
Tak, i e, pamiętasz pytanie od widza, Gimper?
Tak.
No okej, to bo też nie będziemy trzymać na linii, bo to wiadomo, gold leci Więc odpowiedz widzowi.
Git, dobra, to w sensie inaczej. Pierwsza rzecz to jakby w którym miejscu ja Lalunie wytknąłem sztuczny wygląd, że to jest coś złego, albo że operacje są czymś złym. Nigdy w życiu...
No przecież powiedziałeś w internecie, że ona ma dziesięć kilo silikonu i że jej kurwa silikon z głowy wypłynie.
Nigdy... Tego nie powiedziałem.
No ja, albo twoja dziewczyna, albo ty.
Powiedziałem jakby... Powiedziałem, że moim zdaniem tak.
Było tak?
Inaczej,
A nie wiem.
No.
poczekaj, stop. Powiedziałem, że i masz zrobione operacje plastyczne, to jest prawda.
No ale co to ma do rzeczy?
To jest prawda i to nie jest nic złego. W związku z tym...
No nie, ja się tym szczycę.
W związ... No i zajebiście, w związku z tym...
Ale ty się z tego wyśmiewałeś.
W... Nie.
No jak nie, kurwa?
A w jaki sposób się...
No człowieku, no to dlaczego Fame to...
Że mówiąc, że masz jakby ileś kilogramów...
Ale poczekaj, odpowiedz widzowi, bo ja się już nie wpierdalam.
Nie mówiąc, że masz ileś... Dobra, to teraz tak.
Tak, daj, niech on odpowie widzowi.
Mówię, jeżeli mówię, że Laluna ma zrobione operacje plastyczne i ma ileś kilogramów silikonu w sobie, nie wyśmiewam tego, stwierdzam jakby fakt. Ma zrobione operacje plastyczne, ma ileś
A kim ty jesteś, żeby stwierdzać ten fakt?
Ale daj, daj mu
kilogramów.
No ja
odpowiedzieć.
Ja pierdolę, rozmawiam w wywiadzie i ktoś mnie pyta, co o tobie sądzę.
pierdolę. Dobrze.
Było pytanie o masę Klaudii, o różnicę wagi, że ty zbijasz wagę. Więc powiedziałem tak, masa Klaudii to tkanka mięśniowa.
Tak.
Twoja masa, na nią między innymi składa się to, co wszczepiłeś sobie podczas operacji. I to nie jest hejt, to nie jest nic złego.
Nie, to było wyśmiewanie.
To jest fakt.
Ale tutaj chłopak się pytał, dlaczego, czy nie jesteś hipokrytą, bo wyskoczyłeś mi kurwa z pytaniem o zęby, ty.
To jest fakt. No bo jakby, i teraz tłumaczę, bo jakby pytanie było z presupozycją, że ja wyśmiewam się z twojego wyglądu i tłumaczę, że tego nie robię.
No już nie patrzę tam, bo ja się boję, że jeszcze mu coś zrobię, kurwa. A nie, nie.
Tłumaczę, że tego nie robię.
A co?
Dla mnie to jest okej, napierdalaj sobie operacji ile chcesz. To co jakby chłopak powiedział, ja też zrobiłem przeszczep, mam zęby, jakby wiesz, nosiłem aparat.
Ale ty jesteś hipokrytą, kurwa, chłopie, chłopie, ty masz dziewczynę, która ma większe mięśnie od niejednego faceta.
No i zajebiście. No mi się to podoba w chuj, to jest zajebiste.
No tak, mi się to też podoba, ale moment, ale w Polsce jest taka dupa krytykowana.
No.
Jest hejtowana, a ty kurwa przychodzisz i krytykujesz mnie.
Przez niektórych, ale pierdolisz to. Pierdol, nie, powiedziałem ci już, że cię nie krytykuję.
Hipokryto, kurwa.
Powiedziałem ci już, że zajebiście, wyglądaj sobie jak chcesz.
Ja pierdolę, nie, no nie wierzę, nie?
Że mi się to nie podoba subiektywnie, ale chuj mi do tego, to jest jakby, wiesz, twoje ciało, tobie ma się to podobać.
No patrz, ten pan się śmieje z Poznania.
Tak, dziękujemy bardzo. Jesteś usatysfakcjonowany swoją odpo y, odpowiedzią Gimpera?
No.
Jestem usatysfakcjonowany dymami. Odpowiedzią niekoniecznie, ale śmiesznie, pozdrawiam, na razie.
Git. Dobra, Sylwek, to powiedz ty mi jako...
Natomiast y, wiesz, two- nie, mi się wydaje, bo ja mam dwa pieski, wiesz, i one mogą gubić sierść, bo ty masz długie.
Włosy wszędzie moje, pa, już, ja już się sypię, już emerytura. Kurwa. Ja też gubię.
Okej. Okay. Jak sama twierdzisz, to jest dosyć nietypowe hobby, że twoim hobby jest moda, twoim hobby jest moda, tak masz wciąż wpisane na Instagramie, i operacje plastyczne.
Było!
Co takiego lubi...
No jak widać, ubieram się inaczej, nie?
Tak, ale co takiego lubisz w operacjach plastycznych, że to jest twoje hobby?
Ale to było, to było.
No to czemu było to twoje hobby?
No, bo tak chciałam, tak chciałam. W ogóle w pewnym momencie mojego życia, to było gdzieś dwadzieścia sześć albo siedem lat miałem, jak wjechałam do Niemiec, do Hamburga.
Mhm.
Stało się tak, że ja się napatrzyłam na tym ludzi w Niemczech i oni byli wszyscy ekstrem, potatuowani, kobiety miały y, pośladki powiększone, piersi.
Chciałaś się dopasować w ten sposób?
Tak, ja chciałam tak wyglądać. I mi odjebało i operacja, powiększyłam to, powiększyłam tamto.
Okej.
Napatrzyłam się na Kardashian, im większe biodra, to to. Słuchajcie, powiem szczerze, ja może zbłądziłam wtedy. To nie jest dobra droga, bo ja y, nie, nie, nie patrzę na to, co ludzie mnie gadali, ale jednak wyszło, że to nie jest mój świat, tylko mój świat jest sport.
Okej.
Okej.
Rozumiesz? I teraz popatrz, ile muszę się męczyć, żeby to wszystko kurwa zwalić, żeby to wszystko...
Mhm.
Ja już jedenaście kilo zbiłam, cztery kilo mi zostało chyba do wagi. Mam trzy tygodnie na to, to też jest męka, wiesz o co chodzi? szesnaście kilo do wagi, żeby bić się z twoją kobietą.
No jest chuj.
No, no rozumiesz o co chodzi?
To jest chuj. Jak jeszcze chłop metr dziewięćdziesiąt to zrzuca, to jest
Ale ja sobie już wcześniej troszeczkę tam, wiesz,
Mhm. A
inaczej, nie?
zrzucałam.
ile ci jeszcze zostało?
No cztery, ale to już spokojnie.
A, okej, to luz. Bo wiem, że ym... Ania, dobrze mówię, Andrzejewska, tak?
Anka Andrzejewska, on...
Tak.
No, ona też zbijała.
Ona dużo zbijała i ona dzie dzień przed ważeniem
Ale ona zmęczona taka weszła do
No dlatego
to
klatki.
ja sobie szybciej zaczęłam wagę robić, szybciej.
myślałem, że ona zemdleje. Mhm. Tak.
Zanim jeszcze wiedziałam, że będę...
Dobrze, ale posłuchaj, okej, miałaś dużo operacji plastycznych i pytanie, czy ty teraz już akceptujesz swój wygląd?
Nie.
Rób co uważasz.
Próbuj, Sylwek, może się uda.
<laughs>
<laughs>
Przepraszam, dobra, już nie zobacz.
Rób co uważasz. Zaskoczyła mnie jedna rzecz, bo ja na przykład mam podejście takie, niech każdy robi sobie co chce, bo już piję do OnlyFansa She.
Mhm. Mhm.
E, ko- uważam, że niech każdy robi sobie co chce, ale zaskoczyła mnie jedna twoja wypowiedź,
Jezu, wszędzie moje włosy.
Mhm.
że ciebie to wręcz cieszy. To, że jacyś faceci mówiąc... Jak to, jak to określić ładnie?
Oglądają jego kobietę.
No, robią sobie dobrze na przykład do ich, jej zdjęć.
Oglądają.
No ale to je...
Powiedziałeś, że dla ciebie jest to, ale to jest do ciebie pytanie, przepraszam
No.
Przepraszam, a chciałam go obronić.
bardzo, czy do Gimpera.
<laughs>
<laughs>
Powiedziałeś, że ciebie to wręcz cieszy i ja yy, w jakiś, w, w jakiś
Bo są różne fetysze.
No.
sposób zdobyłem dostęp do, port, do OnlyFansa She i tam jest na przykład tak.
<laughs> No.
Zdjęcie stóp, jedno zdjęcie piętnaście dolarów, trzy zdjęcia trzydzieści dolarów.
Mhm.
Zdjęcie yy, bust to są piersi, tak? Klatki, tak?
Tak.
No to te, też można kupić za trzydzieści trzy dolary.
Mhm.
Na przykład są...
Tylko one nie, nie są rozbierane i tak.
Okej.
To są zdjęcia, gdzie biust jest tak jakby uwydatniony, jest jakby, wiesz, mocno na zdjęciu, ale y, na OnlyFansie jest no nudity,
Okay. Mhm.
Ale to czekaj, to przecież ty masz tyle pieniędzy, dlaczego tak?
czyli nie ma nagości. Słucham?
Jest nagość na OnlyFansie.
Nie.
Jest dozwolona. Chcieli to znieść.
A że jest, że dozwolona jest, ale że
Ale ona nie ma.
A, że wy nie robicie.
ona prowadzi no nudity, bo jakby ona się nie czuje jakby tym, że nie chce.
Okej, tak, tak, tak.
Po prostu, nie?
Dobrze, dobrze, ale okej.
Ale mam pytanie, ale...
Ale poczekaj, ja daj, daj,
A bo kazałeś mi zadawać
No.
ale to
pytania i się wtrącać.
Bo Sylwester próbuje dokończyć swoje
nie ciągle. Nie
Ale jedno pytanie.
pytanie.
ciągle, ale daj mi jedno, jedno zadać.
Dobra. To ja idę stąd.
<laughs> No, dawaj.
<laughs> Że są na przykład też można wykupić sobie filmy i tak dalej, ale chcę, chcę zrozumieć, dlaczego, bo, bo użyłeś, okej, ja rozumiem, że akceptujesz to, że twoja dziewczyna to prowadzi, ale nie rozumiem tego sformułowania, że ciebie to wręcz cieszy i czujesz, że...
Tak. Mhm.
Podniecenie.
Kręci mnie to.
A,
To jest
Ale dla, dlaczego ciebie
widzisz.
fajne.
kręci to, że jakiś facet, bo to tak w ten sposób to ująłeś, że
Fetysz.
Zobacz, no bo inaczej, bo jesteś...
jakiś facet do jej zdjęć sobie robi dobrze?
Yy, znaczy, jak laski wrzucają foty, ustalmy jedną rzecz. Jak laski wrzucają foty na Instagrama, to to też często polega na tym, że faceci sobie robią dobrze do tych zdjęć. W sensie to, to się dzieje
O, masz. Robisz sobie dobrze?
Do zdjęć na Instagrama nigdy.
i...
Dlaczego? To cię nie podnieca nikt.
Z wyrol jesteś, na pewno musisz.
Ale to wiesz, wchodzę już na te strony takie już, gdzie wszystko widać.
Już, że jest to rozbierane.
A ty, no widzisz, on się szybciej podnieca.
Ale nigdy, ale nigdy, a nigdy z Instagrama nic nie, nie wyjąłeś se do
Nie, ja ogólnie planuję, wiesz, wejść w tą branżę.
Którą?
fab folderka?
Nie mam w ogóle fab folderka, wszystko jest online.
Z Instagrama. Nie masz fabfolderu?
Nie mam fab folderu.
Czego?
No dobra, fabfolderu.
Co to jest?
Fabfolder?
Ale to nie wiem po co, teraz jest tak szybki internet, po co komu fab folder?
Jak... No masz w jednym miejscu, wiesz,
Co to jest?
No, że masz taki folder, że jak chcesz sobie, mężczyzna chce sobie zrobić przyjemność, to sobie otwiera ten folder.
bezpośredni dostęp. Ma pod ręką wszystko, nie musi szukać po internecie, nie?
Ja pierdolę, ludzie.
Tylko ma pozapisywane.
Ja czegoś takiego nie mam,
I to się fabfolder nazywa.
Gdzie ja tu weszłam, kurwa?
Laluna, nie oceniaj mnie.
Ja stąd uciekam, nie?
<laughs> Dobra, i teraz tak, no na Instagramie, no moim zdaniem tego się, tego się dzieje w chuj.
A ty masz fab folder, Gimper?
Proste.
Okej. I co tam masz?
No.
To takim zboczuchem jesteś trochę, nie?
Słucham? Różne rzeczy. Troszkę z wyrolem takim, no. Eee, troszkę tak.
Cicha woda brzegi rwie.
Więc mnie, mnie dużo rzeczy kręci, ale to nieważne. Eee, to bo zaraz, zaraz będzie bardzo źle.
Zęby też moje?
Troszeczkę tak, no.
O kurwa.
Eee, <laughs> eee, dobra.
<laughs> To już jest naprawdę dobre, ja go lubię.
Eee, jest tak, że jakby oni i tak to robią, nie?
Mhm.
I teraz na przykład ja na przykład czuję coś takiego, e, możesz potwierdzić lub zaprzeczyć, czy też tak masz, że jak czytam komentarze, że oni się nią tak w chuj jarają i wiem, że wiesz, to ja z nią jestem, to wiesz, my się potem kochamy, robimy rzeczy, jesteśmy razem,
Okej. Okay. Mhm.
A,
to jest coś takiego, że jestem z osobą, która jest popularna, lubiana, niedostępna w jakiś sposób i to jest zajebiste.
Making love. Mhm. Nie, to jest fajne, że masz potwierdzenie, że twoja dziewczyna jest atrakcyjna dla innych, ale komentarze okej, ale natomiast gdyby, gdybym czytał, że ktoś sobie zrobił dobrze, a ja sobie...
To takie, nie jest to jakby, wiesz, coś bardzo ważnego, ale jest takie, miło komplementuje, nie? Znaczy nie, no to stricte może nie samo to,
ale każdy jest inny.
To jest już dla mnie trochę takie...
ale bardziej chodzi o to, ja bardziej tam przytoczyłem taki komentarz na przykład, że oni piszą zdepcz mnie mamusiu, ale bym tam chciał, żeby, żeby chciałbym być twoim podnóżkiem i oni są
Mhm.
A, to wy idziecie w taki fetysz bardziej.
tacy, oni ją tak, oni ją tak w ogóle czczą, wiesz co chodzi, to jest takie
Mhm.
Czyli ty jesteś...
o wow, o wow.
Ty po prostu pomyliłeś branżę, ty powinieneś do, do dominy, kurwa, zapierdzielać, a nie na fame.
Troszkę tak, no. <laughs> I ja wiesz, jakby patrzę na nią, potem mówię, słucham?
A chodzicie w lateksach? W lateksy?
A to ci po programie powiem.
A, dobra.
Czyli chodzą.
A jak chcesz, możesz dołączyć, zapraszamy.
O nie, kurwa!
<laughs> Zapraszamy.
<laughs> Nie.
E...
To ja bym go zabiła tam. tam.
Od nienawiści do miłości widzę w tym programie.
Od nienawiści to wiesz, jest cienka granica bardzo, Sylwester.
Ja już te, to teraz ja zrozumiałam wasz związek.
Bardzo dobrze. E...
Widzisz dlaczego? Czyli to, że powiedziałam, że nie masz jaj i zluzuj stringi, to nawet był komplement dla ciebie.
Może nie.
Bo ty lubisz, jak kobieta nad tobą dominuje troszkę.
Może nie. Wiesz co, to...
Ale troszkę lubisz.
Ale to byśmy musieli w szczegóły wchodzić. Inaczej, no popatrz na Klaudię, jak ona łapę napnie, nie? To, to jest fajne, no zajebiście wygląda moim zdaniem.
I to cię podnieca. No właśnie. A może kogoś podniecają moje zęby, kurwa.
Zajebiście wygląda moim zdaniem. Zajebiście. Może tak, no ja powiedziałem ci też, że też mi się podobają.
A widzisz. No. I dlatego mówię, ja nie jestem za tym, żeby ją hejtowali i nie jestem za tym, żeby mnie hejtowali.
I zaprosiłem cię też.
I dlatego dostałeś kubek zimnej wody.